Cześć, tu Kriss. Patrzcie, jaki fajny komputer Wam przywiozłem. No, coś niesamowitego. Coś takiego dosyć już się wydaje starego. Pierwszą rzeczą, która się rzuca w tym komputerze w oczy, to jest taka dosyć pożółkła już obudowa. U góry macie taki kluczyk, można go zamknąć na kluczyk, jak widać. Jest jeszcze przycisk turbo, dioda turbo, więc komputer potrafi zwalniać do jakiejś tam prędkości dla starszych aplikacji czy programów. A tutaj takie śmieszne drzwiczki są jeszcze, niespotykane już dzisiaj. Mamy w środku napęd CD, stacja dyskietek, power, reset oraz przycisk turbo służący właśnie do, wbrew pozorom, nie do przyspieszania komputera, tylko do jego zwalniania, bo ten przycisk turbo tak naprawdę spowalniał komputer, żeby niektóre gry czy programy nie chodziły za szybko i żeby były wstecznie kompatybilne. Tak, jeżeli procesor miał za dużą częstotliwość, to gra potrafiła chodzić w trybie, no, przyspieszonym. Dobra, ja sobie ten komputer teraz otworzę, bo jestem ciekawy, co on ma w środku. Także trzeba obudowę zdjąć. Obudowy się tutaj nie zdejmuje standardowo, ona jest wysuwana. Zaraz zobaczycie, w jaki ciekawy sposób się ją wysuwa. Dobra, ja sobie te drzwiczki zamknę, żeby tylko ich nie uszkodzić. Musimy go sobie troszkę obrócić. Ciężki jest, waży swoje. Ale warto było to przytachać. Komputer to jest FUJITSU, z tego co widzę. Ale modelu nie widzę tutaj. Jest tylko FUJITSU. Made in FUJITSU ICL Computer GmbH. FUJITSU, czyli w Niemczech robiony. Fajnie. Tak się obudowę tutaj ściąga. Taki właśnie sposób ciekawy. I teraz muszę go obrócić jeszcze. O! Coś takiego musimy sobie zrobić. Patrzmy, co on tutaj ma takiego. No dobra, już widzę, że wygląda to całkiem ciekawie. Mamy sporo złącz ISA, czy jak to się czyta, ISA. Jest tutaj, widzę, jakaś karta rozszerzeń. Chyba to jest karta graficzna, taka dosyć stara, ale na PCI. I niestety widzę coś, czego nie lubię. Już widzę coś, czego nie lubię. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze. Spróbujemy troszkę jeszcze przybliżyć.
Tutaj, gdzie jest kostka BIOSu, tutaj mamy BIOS, a tutaj jest tajemnicza kostka o nazwie ODIN OEC 12C887A. Niestety to jest bateria wlutowana. I to w takim paskudnym miejscu, że nie podejdę tutaj z boku, żeby sobie na przykład nawiercić od spodu piny. Wtedy bym mógł się dobrać do niej i podłączyć sobie zwykłą bateryjkę. Czuję, że trzeba będzie ją wylutować. To jest grubsza robota. Trzeba całą płytę wyciągnąć. Niestety. Nie uruchomimy kompa. Ta bateria jest na pewno padnięta po tylu latach. A ten komputer się po prostu nie uruchomi bez tej baterii. Będzie krzyczał, że CMOS jest coś tam, bateria rozładowana i kiepsko. No niestety. Ja znam tą płytę główną, wiem, że ona się bez baterii nie odpali. Ja już miałem taką płytkę wcześniej. Procesor tutaj widzę mamy. Socket 7. Spróbujmy go wyciągnąć. Czyżby przyklejony radiator? A nie, nie jest przyklejony. Myślałem, że będzie przyklejony. Ale to chyba jeszcze nie ta seria procesorów. Widzicie, jaki to jest radiator z wentylatorem? Duży, nie? Wręcz gigantyczny. Co tutaj mamy? Tutaj takie kostki są wkładane. To jest pamięć cache, czy jak się czyta, cache. Wszystkie miejsca są zajęte. O dziwo, te kostki są krótsze niż sloty na nie. Nie wiem, czy tak może być. Ale odpalałem tego kompa już i normalnie ekran się zapala, uruchamia się. Tyle, że nie można nic dalej zrobić, bo niestety właśnie jest problem z tą bateryjką nieszczęsną, którą by trzeba było wylutować i wlutować, albo drugiego takiego Odina, którego można na Allegro kupić, albo jakieś gniazdo na zwykłą bateryjkę, taką jak do zegarka. Wyciągnę procesor, bo jestem ciekawy, co to jest za procesor tutaj. No, nie chcę wyleźć coś. Troszkę się zastało, ale wyszedł. Pentium. Pentium A85C2 SX968 to jest 90 MHz Pentium. Starusieńki, 90, 90, 92, 93 rok. Jeszcze ceramiczny, ładny, ładny, ładny. Podoba mi się. Także, żeby go nie zdemolować, włożę go chyba raczej z powrotem, bo nie chciałbym go uszkodzić czy coś. On sobie już tutaj zostanie na razie. No, całkiem udany traf na złomie. Karta graficzna mnie interesuje. Widzę po kondensatorach, że jakiś zabytek, bo ma takie kondensatory jeszcze, te żółte, okrągłe. To są chyba, o ile się nie mylę, kondensatory tantalowe. Także sobie kartę graficzną wykręcę, bo jestem ciekawy, co to za egzemplarz jest. Co tutaj za kartę ktoś włożył.
Ależ pancerna jest ta obudowa. Karta widzę, że jest to co? No jakby mogło być inaczej. S3 Trio 64, ale wydaje mi się, że ta karta jest chyba nowsza od tego komputera sporo. Chociaż kto wie, nie znam dokładnie historii tych kart. Chociaż PCB takie wydaje się troszkę starusieńkie. Te kondensatory też takie dosyć stare. No może się mylę, może to jest jednak mniej więcej, może to są lata tego komputera. Tej daty nigdzie nie widzę za bardzo na razie. To byśmy ustalili rocznik tej karty. No można ustalić też na komputerze, zobaczyć po prostu na takiej stronie na przykład VGA Muzeum i tam są wszystkie modele kart graficznych, kiedy były mniej więcej wypuszczone. Na kostce BIOSu jest data <laughs> no 86 rok, no ale to może być wersja BIOSu z tego roku, więc tak naprawdę nie wiemy, z którego roku jest ta karta. No ale przyjmijmy, że jest z lat właśnie, z początku lat 90. No niech będzie. Włożymy ją z powrotem sobie, nie chcę, żeby mi gdzieś się tutaj ona uszkodziła, bo na pewno wiem, że jest sprawna. Fajna maszyna. Pewnie się zastanawiacie, jaka pamięć tu w niej jest. No, socket 7. Kości, wiadomo jakie, EDO. Mogę Wam nawet jedną wyciągnąć. Kości RAM są mniej więcej tutaj. Dwie sztuki włożone, jeszcze dwa sloty mam wolne. Spróbuję jedną wyciągnąć stąd, jeśli tak wyciąga inaczej niż nowe kości. Czyli trzeba je przekrzywić. Krzywo wychodzą. O. Nie wiem, czy będzie widać. No, coś tam widać. One do góry muszą tak pójść, wtedy dopiero możecie wyciągnąć taką kostkę. No i taka kosteczka, nie wiem ile ona ma. Podejrzewam, że jakieś 4 MB, 70, prędkość 70. No, stara kość, całkiem ładnie zachowana, w ogóle nie jest ani zakurzona, ani nic. No szok. Troszkę kurzu jest na dole tutaj, jak sobie popatrzę. Ale ogólnie maszyna ładnie zachowana, nie jest w ogóle jakaś zalana wodą czy coś. Wszystko tutaj dosyć tak względnie wygląda. Zasilacz sprawny, nawet nie jest zakurzony. Jedyny kurz, gdzie się pojawia, to tutaj na dole. I to też jest go bardzo niewiele, więc jest szansa, że będzie to całkiem fajnie chodzić. Dysk twardy.
Wyciągnę sobie dysk twardy jeszcze. Ja widzę, że ten dysk nie jest tutaj oryginalny już. Został dołożony, prawdopodobnie kiedyś się zepsuł. Tutaj mamy dysk. Bo te dyski, ja go wyciągnę. Te dyski na pewno wychodziły w latach, pod koniec lat 90. To jest 10-gigabajtowy Seagate. No może być nawet 2000 rok gdzieś. To na pewno nie jest tak stary dysk twardy jak ten komputer. Aczkolwiek ten komputer go powinien bezproblemowo obsłużyć. Będzie on tutaj bez problemu działać. Nie powinien być z nim kłopotu jakiegoś. No dobra, maszynka fajna. Coś sobie na pewno z niej porobię, ale no niestety będę musiał się zająć tutaj właśnie tym przeklętym układem ODIN, który tam sobie siedzi głęboko. I nie wiem jeszcze, czy ja go będę lutował, czy komuś dam. Spróbuję samemu go przelutować. Muszę drugi po prostu taki skołować, porządną odsysarkę. No i powinno się udać go jakoś przelutować w miarę. Bo niestety bez niego nie odpalimy tej maszyny. Po prostu będzie cały czas wołać o to, że w pamięci CMOS jest problem z zegarem czasu rzeczywistego. No i tyle, nic nie zrobimy. Miałem już jedną sztukę takiej płyty głównej i musiałem przelutować, nie dało się nic zrobić więcej. Chłodzenie założone z powrotem. Niech sobie będzie. No i komputerkiem się pobawimy za jakiś czas, jak znajdę po prostu chwilkę, żeby go dosłownie rozbebeszyć i polutować. Także się za jakiś czas nim zajmiemy. A tu jeszcze jest jakaś karta dźwiękowa, widzę, ale widzę, że dokładana, bo jest na PCI. I to nie jest Sound Blaster, tylko to jest karta. Była dokładana, widzę, więc ktoś chyba miał problem właśnie z dźwiękiem, dlatego ją dołożył, bo chciał sobie w jakieś gierki pewnie pograć. A pochodzenie komputera on jest z Niemiec. No bo skąd miałby być w takim dobrym stanie, to tylko z Niemiec. To jest karta CM8738 na PCI. Nie będę jej wkładał z powrotem, bo ja tutaj włożę Sound Blastera 16. Mam na ISA, na wejście ISA. Sound Blastera 16 i takiego chcę tutaj włożyć. Nie chcę, żeby tutaj był sprzęt, który jest nie z tej epoki. Tak samo dysk twardy ja też tutaj wymienię na dysk z tej epoki, co ten komputer. Nie będzie tutaj tego Seagate'a, bo to tak trochę nawet nie pasuje. Dobra, także dzięki za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że się troszkę spodobał. Całkiem fajny rarytas nam się trafił. No i się nim pobawimy za jakiś czas, jak przelutuję właśnie ten układ. Może nawet filmik z lutowania zrobię. O, to będzie też dobre, bo nie każdy wie, jak to przelutować. Także do następnego filmu. Cześć!